Witaj na kanale Kwantowa Przemiana. W ostatnim odcinku mówiliśmy o czymś, co dla wielu może być pierwszym prawdziwym przełomem w postrzeganiu rzeczywistości. O wyobraźni jako sile twórczej. Pokazaliśmy, że według Neville'a Goddarda to nie zewnętrzne warunki kształtują twoje życie, ale to, co czujesz i widzisz wewnątrz siebie. I nie chodzi tu tylko o luźne wizualizacje czy afirmacje rzucane w próżnię. Chodzi o pełne emocji i przekonania obrazy, które jeśli są wystarczająco trwałe, zaczynają kształtować twoje doświadczenia. Dziś przechodzimy dalej i głębiej, bo choć może się wydawać, że to kontynuacja tego samego tematu, to prawo założenia jest zupełnie innym poziomem. To fundament, na którym opiera się cała nauka Goddarda. Aby wyjaśnić sobie, czym jest prawo założenia, zacznijmy od prostego pytania. Co oznacza założyć coś? Założyć, czyli przyjąć jako prawdę, bez dowodów. Nie dlatego, że już to widzisz, nie dlatego, że wszyscy ci to potwierdzają, ale dlatego, że ty wiesz, że to już się wydarzyło, choć jeszcze nie w twoim świecie. Dla Goddarda założenie to wewnętrzna decyzja, stan świadomości, który wyprzedza fizyczny świat. To twoja prywatna, emocjonalna pewność. I kiedy ją utrzymujesz, bez względu na warunki zewnętrzne, rzeczywistość zaczyna się do niej dostosowywać. W jednym z wykładów Neville mówił: to, co trzymasz w sobie jako założenie, niezależnie od tego, czy jest prawdziwe, czy nie, jeśli będzie wystarczająco długo utrzymywane, zmaterializuje się jako fakt w twoim świecie. To bardzo mocne zdanie, bo mówi wprost: nie musisz mieć racji, nie musisz wiedzieć jak. Masz tylko założyć, a rzeczywistość zajmie się resztą. Neville nie opierał swoich teorii na intuicji czy filozofii. On mówił, że nauczał tego, co działało. Regularnie cytował listy, które dostawał od swoich słuchaczy. Ludzi, którzy zastosowali jego techniki i odnotowali radykalne zmiany. W jednej z historii opisanych podczas wspomnianego wcześniej wykładu, pewna kobieta marzyła o podróży do Europy. Nie miała środków i nie miała konkretnego planu, ale codziennie, tuż przed snem, wyobrażała sobie, że siedzi w samolocie. Czuje pod sobą wibracje startującej maszyny. Patrzy przez okno na chmury.
Nie trwało to długo. Po kilku tygodniach zadzwoniła do niej znajoma i zaproponowała, że zabierze ją w podróż jako towarzyszkę, a wszystkie koszty zostaną pokryte. Co się stało? Według Goddarda założyła, że już to ma i świat się dostosował. Widzisz, większość ludzi operuje na poziomie życzenia. Chciałbym być szczęśliwy. Marzę o awansie. Mam nadzieję, że w końcu znajdę miłość. Problem polega na tym, że z punktu widzenia Goddarda te stany są pasywne. Życzenie sobie czegoś to jak przyglądanie się wystawie sklepowej i mówienie: ale piękne buty. Założenie to jak wejście do sklepu, przymierzenie ich i powiedzenie: to należy do mnie. Różnica? Jedno oddziela cię od celu, a drugie cię z nim łączy. Neville pisał: nie dostajesz tego, czego pragniesz. Dostajesz to, kim jesteś. To jedno zdanie streszcza praktycznie całą ideę prawa założenia. Bo tu już nie chodzi o to, by prosić o coś z zewnątrz. Chodzi o to, by zmienić to, kim jesteś wewnętrznie, a świat zewnętrzny nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko się do tego dostosować. Neville wielokrotnie powtarzał, że najskuteczniejszym sposobem na pracę z prawem założenia jest tak zwane living in the end, czyli życie tak, jakby to, co chcesz osiągnąć, już się wydarzyło. To znaczy, że nie masz pytać, co mam zrobić, by coś osiągnąć. Zamiast tego pytasz, jakbym się czuł, gdybym już to miał. I w tym stanie pozostajesz. To nie jest gra umysłowa. To zmiana na poziomie wibracji, zmiana postawy, emocji i obrazu siebie. W praktyce może to wyglądać tak. Jesteś zadłużony? Zamiast paniki żyjesz jak ktoś, kto już wszystko spłacił. Brakuje ci miłości. Zamiast desperacji czujesz się tak, jakbyś już był w idealnym związku. Nie masz pracy? Zamiast czekać, wchodzisz w emocje pewności i wdzięczności, tak jakbyś już ją dostał. To nie znaczy, że masz udawać. Masz poczuć to tak, jakby to już się wydarzyło. Kiedy NevilleGoddard mówił o prawie założenia, miał na myśli coś, co wielu ludzi pomija. Nie chodzi tylko o marzenie, ani nawet o wizualizację. Chodzi o wewnętrzne przyjęcie stanu jako faktu. To cichy, niewerbalny akt świadomości, który zmienia sposób, w jaki postrzegasz siebie i świat. Większość ludzi powie: uwierzę, gdy zobaczę. Ale Goddard mówił odwrotnie: zobaczysz, gdy uwierzysz.
Ale nawet to nie oddaje głębi, bo wiara sugeruje niepewność. Tymczasem założenie to coś o wiele mocniejszego. To pewność, której nie podważasz, nawet jeśli nic jej jeszcze nie potwierdza. Świat nie odpowiada na twoje pragnienia. Odpowiada na to, kim się czujesz, że jesteś. To jedno z fundamentalnych twierdzeń Goddarda, które może wkurzyć, jeśli traktujesz życie jak coś, co trzeba naprawić. Jeśli czujesz się biedny, ale próbujesz manifestować bogactwo, to nie zadziała, bo energia płynie z głębokiego przekonania. Założenie to wejście w inną tożsamość, nawet jeśli świat jeszcze tego nie odzwierciedla. I tu pojawia się największy opór, bo zmysły krzyczą, że to wszystko nieprawda. Wyobraź sobie, że czujesz się samotny, a Neville każe ci założyć, że już jesteś kochany. Umysł mówi, przecież nie jestem. Zmysły mówią, nikogo nie ma obok. Ale to właśnie tu zaczyna się prawdziwa transformacja. Gdy przestajesz słuchać faktów, a zaczynasz słuchać własnego założenia. W trakcie jednego z wykładów Goddard powiedział jasno: to, co teraz widzisz, to rezultat dawnych założeń. Przyszłość zależy od tego, co przyjmiesz dzisiaj jako prawdę. Neville wielokrotnie powtarzał też, że rzeczywistość jest zwierciadłem, które odbija to, co nosisz w sobie. Nie możesz krzyczeć na lustro, że ma się zmienić. Nie możesz go prosić o inne odbicie. Musisz zmienić siebie, a lustro, czyli świat, zrobi resztę. To bardzo prosta metafora, ale jakże potężna. Bo jeśli świat to lustro, to pytanie nie brzmi już, jak to osiągnąć. Pytanie brzmi, kim muszę się stać, żeby to było naturalne. I w tym właśnie tkwi różnica między prawem wyobraźni a prawem założenia. Wyobraźnia jest tylko narzędziem. Założenie to decyzja, że coś już jest faktem, nawet jeśli jeszcze tego nie widać. To stan, który wyklucza wątpliwość. To nie jest emocjonalna euforia. To coś cichego, głębokiego i spokojnego. Neville nazywał to wewnętrznym przekonaniem, które nie musi się bronić. W jednym z wykładów przywołał historię słuchaczki, która przez lata zmagała się z samotnością. Próbowała różnych technik, wizualizacji, afirmacji, odgrywania scenek. Nic nie zadziałało. W końcu zrezygnowała i właśnie wtedy przestała próbować i po prostu założyła, że już jest w związku. Nie widziała tego, nie szukała znaków. Zaczęła zachowywać się, jakby to było faktem, we własnym umyśle.
Po 2 miesiącach poznała kogoś, zupełnie przypadkowo, ale to wcale nie był przypadek. To lustro odpowiedziało. A zatem to nie sytuacje się zmieniają. To ty się zmieniasz, a one za tobą. Jeśli przez lata byłeś kimś odrzuconym, to rzeczywistość dostarczała ci potwierdzenia tej tożsamości. Założenie działa jak filtr, jak matryca, przez którą świat się układa. To jak zmiana roli w sztuce. Dopóki grasz postać ubogą, zranioną czy odrzuconą, świat będzie reagował jak do tej postaci. Ale jeśli zmienisz kostium, nie udając, tylko przyjmując nową rolę jako swoją prawdę, świat zmieni scenariusz. Nie dlatego, że manifestujesz, a dlatego, że jesteś kimś innym. Świat odpowiada nie na twoje słowa, tylko na twoją tożsamość. I tu warto również rozdzielić wiarę i założenie, bo wiara to jeszcze niepewność, to mam nadzieję, że się uda. Założenie z kolei to wewnętrzna decyzja, że to już się wydarzyło. Goddard porównywał to do stanu matki, która nosi dziecko. Nie widzi go, nie czuje go w pełni, ale wie, że ono jest. Nie pyta co chwilę, czy jestem w ciąży. Ona to po prostu wie. I ta wiedza prowadzi jej ciało, emocje i działania. Dokładnie tak samo działa założenie. To ciąża nowej rzeczywistości. Nie musisz jej wymuszać. Wystarczy, że ją nosisz. Wielu ludzi, gdy po raz pierwszy styka się z naukami Neville'a Goddarda, próbuje wykorzystać je jak rodzaj duchowego narzędzia. Myślą, okej, skoro wyobraźnia tworzy rzeczywistość, to będę wyobrażać sobie, że już to mam, a wszechświat mi to da. Ale Neville był znacznie bardziej radykalny. On nie uczył tworzenia czegoś z zewnątrz. On mówił, ty jesteś źródłem, ty jesteś przyczyną, nie wszechświat, nie Bóg w niebie. Ty, jako świadomość, jesteś jedynym Bogiem. Najczęściej problemem nie jest technika, tylko to, że założenie nie jest naprawdę przyjęte. Ludzie deklarują jedno, ale wewnętrznie nadal są w starym stanie. I świat to odbija. Weźmy przykład. Ktoś twierdzi, że zakłada bogactwo, ale w środku nadal czuje stres przed każdym wydatkiem. Nadal mówi do siebie, nie stać mnie, muszę oszczędzać, nie wiem, jak to ogarnę. To nie jest założenie, to modlitwa z lęku, a nie z pewności.
Neville był bezlitosny dla takich półśrodków. W jednym z wykładów poświęconych prawu założenia powiedział: nie możesz służyć dwóm panom. Nie możesz jednocześnie twierdzić, że coś już się stało i jednocześnie sprawdzać, czy rzeczywiście się wydarzyło. A właśnie to robi wielu ludzi. Zakładają, ale potem co chwilę zaglądają przez ramię. To nie założenie, to wątpliwość w przebraniu. Założenie to zmiana całego wewnętrznego świata. Jedna z najciekawszych historii, które Neville opowiadał, dotyczyła młodego człowieka, który marzył o zostaniu aktorem, ale miał mocne kompleksy i paraliżujący lęk przed wystąpieniami publicznymi. Ten chłopak przez kilka miesięcy próbował technik wizualizacji, afirmacji, czytania na głos. Ale nic nie działało, bo jego tożsamość wciąż była taka sama. Jestem niepewny, nie dam sobie rady, wszyscy mnie oceniają. I dopiero kiedy przestał się przygotowywać i po prostu przyjął tożsamość aktora, zmieniło się wszystko. Zaczął chodzić, mówić i zachowywać się jak ktoś, kto już ma za sobą dziesiątki występów. Nie jako udawanie, ale jako nowy sposób istnienia. I wtedy zaczęły pojawiać się propozycje. Neville podsumował to tak. Nie możesz tylko zmienić obrazu. Musisz zmienić fotografa. To, co naturalne, staje się twoją prawdą. To kluczowe słowo u Goddarda. Naturalność. Nie wystarczy sobie czegoś wyobrazić. To musi być tak naturalne, że nie wywołuje już emocji. Jak stara prawda, którą się po prostu zna. Jeśli twoje wyobrażenie nadal budzi ekscytację, to znaczy, że traktujesz je jak coś obcego. Założenie zaczyna działać wtedy, kiedy przestaje cię ekscytować, bo już się tym stałeś. To jak z przeprowadzką do nowego domu. Na początku jesteś podekscytowany. Wszystko jest świeże, dziwne, inne. Ale po miesiącu nie czujesz już różnicy. To jest twoje miejsce. I dokładnie taki stan emocjonalny powinien mieć twój wewnętrzny obraz rzeczywistości. Nie wzniosły, nie wyjątkowy, po prostu naturalny. Neville używał czasem słowa nieodwołalność. Gdy coś naprawdę przyjmujesz jako fakt, nie wracasz już do punktu wyjścia. Nie rozważasz opcji B. To jak zamknięcie drzwi za sobą. Nie masz planu awaryjnego. Nie pytasz, co jeśli się nie uda. Dla ciebie to już się stało. I nie dlatego, że masz dowody, tylko dlatego, że czujesz to jako prawdę.
I tutaj pojawia się kolejna rzecz, którą wielu przegapia. Czas. Neville powtarzał, że między założeniem a jego manifestacją może minąć moment albo miesiące, ale ten czas jest tylko okresem dojrzewania. Tak samo jak nie kopiesz nasionka codziennie, by sprawdzić, czy rośnie, tak samo nie sprawdzasz co chwilę, czy twoje założenie zadziałało. To już działa, pod powierzchnią. Twoim zadaniem jest utrzymać założenie jako jedyną prawdę. Neville mówił, że twoje założenia, jeśli będą utrzymane wystarczająco długo, zmaterializują się i możesz być tego pewien. To jedno zdanie powinno wisieć każdemu na ścianie. Nie, jeśli będziesz odpowiednio wizualizować. Nie, jeśli będziesz mieć dobre wibracje. Zamiast tego, jeśli utrzymasz założenie, stanie się ono faktem. Neville Goddard nie był oderwany od rzeczywistości. Wiedział, że nawet najbardziej oddani praktycy mogą się potknąć, że są dni, w których wszystko wydaje się stać w miejscu, że człowiek wraca do dawnych schematów, że przychodzą wątpliwości, zniechęcenie i złość. Ale, i to było jego przesłanie, te momenty nie są dowodem na porażkę, są testem założenia. Bo praktyka to nie ciągłe uniesienie, a wytrwałość. Nie musisz być w stanie ciągłego uniesienia. Nie musisz nawet być w dobrym nastroju. Wystarczy, że nie zejdziesz z właściwego toru. To oznacza, że nie liczy się intensywność emocji, a konsekwencja. Kiedy już przyjmiesz tożsamość, nie musisz codziennie jej pompować. Wystarczy, że z niej nie zrezygnujesz. Że mimo chwilowego braku rezultatów nie sięgasz po stary sposób myślenia. A zatem co robić, gdy wracają wątpliwości? Bo to momenty, które zna każdy. Wszystko wydaje się działać, aż nagle telefon milczy, mail nie przychodzi, zdrowie się pogarsza, a relacja się sypie. I wtedy pojawia się pokusa. To chyba jednak nie działa. Ale Neville był bardzo wyraźny. Człowiek nie doświadcza tego, czego pragnie, ale tego, kim jest. A zatem jeśli wrócisz do stanu pod tytułem jestem kimś, komu nie wychodzi, to choćbyś godzinami wizualizował sukces, dostaniesz tylko jego cień. Założenie musi pozostać żywe właśnie w tych trudnych chwilach. To wtedy, gdy nic nie widać, najwięcej się dzieje.
Podczas jednego z wykładów Neville zebrał kilkanaście świadectw osób, które całkowicie zmieniły swoje życie za pomocą prawa założenia. Oto jedno z nich. Kobieta, która przez lata nie mogła znaleźć pracy, zaczęła praktykować życie z końca, czyli wspomniane wcześniej living in the end. Codziennie przed snem zasypiała z myślą: jestem zatrudniona. Pracuję tam, gdzie zawsze chciałam. Mam świetny zespół i pieniądze są regularne. Przez kilka tygodni nic się nie działo. Aż pewnego dnia zadzwonił telefon z propozycją dokładnie takiej pracy, o jakiej marzyła, bez wysyłania CV. Okazało się, że poleciła ją dawna znajoma, z którą od lat nie miała kontaktu. I właśnie na takie sytuacje Neville zwracał uwagę. Nie planuj drogi, nie myśl, jak to się wydarzy. Po prostu przyjmij, że to już się wydarzyło i żyj z tego poziomu. Czasami ludzie traktują prawo jak rytuał, coś, co robi się na boku. Neville uczył czegoś odwrotnego. Założenie to nie jest technika, to fundament, nowy sposób istnienia, to nowy dom dla twojej świadomości. Nie praktykujesz go w 5 minut przed snem, ty nim jesteś. I dlatego każda twoja myśl, reakcja czy decyzja albo wzmacnia to założenie, albo je sabotuje. Co ciekawe, Neville mówił często, że przyjęcie założenia nie wiąże się z wysiłkiem. To nie jest próba sił między tobą a światem. To spokojne uznanie, że już się stało. Porównywał to do momentu, w którym człowiek słyszy dobrą wiadomość i po prostu to wie. Nie musi tego udowadniać. Nie musi się przekonywać. Po prostu wie. I dokładnie taki stan wewnętrzny, cichy, ale nieugięty, miał towarzyszyć założeniu. No więc co w przypadku, kiedy upadasz? Neville nie wymagał perfekcji. Wiedział, że są dni, w których wszystko się sypie, a głowa wraca do starych historii. Ale jego rada była prosta. Jeśli zboczysz z toru, po prostu wróć. Za każdym razem, aż stanie się to twoją naturą. Nie chodzi o to, by nigdy nie mieć wątpliwości. Chodzi o to, by nie zostawać w nich zbyt długo. I tu wracamy do sedna. Prawo założenia nie polega na robieniu rzeczy. Polega na byciu kimś innym. Nie próbujesz zmienić świata. Zmieniasz siebie, a wtedy świat odpowiada. Nie zawsze natychmiast, nie zawsze spektakularnie, ale nieuchronnie. Bo jak wiele razy powtarzał Neville, twoje założenie, jeśli będzie konsekwentnie utrzymywane, w końcu się zmaterializuje.
Daj znać w komentarzu, co myślisz o takim podejściu do świata i otaczającej nas rzeczywistości. A może masz już własne doświadczenia w tym temacie? Jeśli tak, to koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami. Tymczasem dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, polub go i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia!